Cześć wszystkim, Wojtek z kanału Remontownia. Już prawie jestem daleko. Dzisiaj bierzemy się za szafę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Będzie to rodzinne składanie oczywiście z pomocą żony, także może być różnie, nie? No i ogólnie Wam pokażę, jak to się, to się podziało. Ta ściana, jak już mówiłem Wam wcześniej, będzie biała, sufit jest biały, natomiast ta ściana jest szara. Ocieplenie, żeby lekko zmaskować, oczywiście też na szaro, po tej stronie na biało. No wiadomo, to nam wystaje zawsze ten rancik, no ale z tym trzeba już żyć i powinno być ok. Taka jedna wskazówka, jeżeli będziecie robić podobnie do mnie, to pierw malujemy sobie powierzchnie płaskie na gotowo, czyli na dwa razy w tym wypadku, i dopiero później to, bo tutaj są takie małe kamyczki i te kamyczki po prostu nam się mogą razem z farbą zmieszać i wtedy jak będziemy malować sobie gładką powierzchnię, to te kamyczki osadzą nam się na gładkiej powierzchni, no a tego nie chcemy. U góry już ta listwa na te zasłonki wisi, tam wiercić zbytnio nie ma w czym, te tynki są strasznie słabe. Jest przyklejona. Poczekam, aż wyschnie i tą lukę pomiędzy sufitem a listwą oczywiście zaakrylujemy. No dobra, no to się bierzemy za tę szafę. No, to żeśmy zaczęli. Słuchajcie, jak standardowo jak sobie coś skręcam, to ja lubię mieć tak posortowane. Niby chore, ale ja tak lubię. Kołki, to tam, tam, tak. I później co potrzebne po prostu sobie bierzemy w rękę i działamy. Nie taki diabeł straszny, widzicie, w kartonie w sumie okazało się, że tylko co tam mamy? Cztery płyty. Cztery płyty i te dwie boczne, te cienkie. Także, no dobra, to powinno w miarę pójść. Ja idę na kawkę i tutaj zostawiam swoich pracowników, także miejcie wszystko na oku. Skręcaliście kiedyś razem ze swoimi e, kobietami szafę? Lepiej w spokoju zostawić, pójść sobie, będzie dobrze. Pierwsza część gotowa. Jedziemy dalej.
No słuchajcie, wczoraj nie daliśmy rady. Nie daliśmy rady wczoraj. Dlatego dzisiaj piątek. No i co? Trzy części zrobione. Walka z czwartą. Korpus udało się postawić. Fajnie. Ale tak to jest na remontach u siebie, że teraz trzeba jechać gdzie indziej, więc widzimy się później. No zostały drzwi, regulacja, nie? Także co to jest? Do później.
No cześć, witam. Słuchajcie, udało się, szafa skręcona. Odejdź no do płota. Zobaczcie, takie gryfy, tych gryfów jest teraz do wyboru i do koloru. Możecie sobie zrobić jakie chcecie. No akurat nam takie się przypodobały, także wszystko fajnie działa. Drzwi działają. Tutaj taki myk, taki myk. Może dość przestronna szafa. Trzy osoby się muszą pomieścić. Takie coś. Więc spokojnie. Tutaj widzicie, jeżeli już y, do starych mebli też sobie można takie gryfy oczywiście samemu domontować, więc wtedy mamy wszystko w jednym. No powiedzmy, jesteśmy naprawdę na półmetku, nie? <laughs> Znaczy nie, na półmetek to już nie, tak zostało nam dwadzieścia metrów do mety. Teraz tylko musimy to wszystko ogarnąć. No ogólnie wszystko wyszło dobrze, inwestorka lat siedem zadowolona, więc o to w tym wszystkim chodziło. A i teraz zobaczcie, no y, trzeba się uczyć zawsze najlepiej na czyichś błędach, więc zapraszam na moje. Tak, tutaj gniazdko by się przydało, nie? Doszliśmy do tego dopiero po remoncie, więc taki zwykły przedłużacz wpuszczony w listwie, no bo teraz to wszystko pruć, no za późno, więc zachęcam do dokładnego zawsze przemyślenia przed remontem, póki jesteście w tym całym chaosie, żeby po prostu sobie zaoszczędzić dodatkowych nerwów. No dobra, no to my teraz porządkujemy to dalej, ogarniemy to jakoś i wtedy już Wam spróbuję pokazać efekt końcowy, na który czekamy wszyscy już no, parę ładnych dni. No, to się udało w końcu. U góry taka lekka dekoracja świecąca. No ale robi robotę, nie? Zaraz wam pokażę, jak to wygląda w nocy. O.
No, także możemy się bawić do woli, jak chcemy. Kolory, no ale to pewnie znacie. I wierzcie mi, naprawdę robi to swojego rodzaju klimat, nastrój. No i w każdym bądź razie, jak już mówiłem, inwestorka jest <laughs> zadowolona. No to udało nam się zakończyć ten remont u siebie. Miało w założeniu pierwotnym być to tydzień czasu do półtora, wyszło prawie dwa. No ale mówię, nie zawsze można to zrobić, także weźcie to pod uwagę, jak remontujecie u siebie. Satysfakcja jest ogromna, jak jest już skończone. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania i komentowania, no bo to wy jako widzowie robicie w sumie zasięgi, więc zostawcie jakiś komentarz, łapkujcie góra, dół, wedle uznania. Będzie nam bardzo miło. Tymczasem dzięki, że oglądaliście. Miłego dnia. Hej, ciopa. Pozdrawiam.